Podobne zdarzenia analizowałem już setki razy. Kierowca jedzie 60 na godzinę. Dopiero po ponad sekundzie zaczyna hamować. Uderza ofiarę z prędkością 46 km na godzinę. Najczęściej oznacza to śmierć. To nie był przypadek, bo kierowca jechał o 10 km na godzinę za szybko. A teraz zmniejszmy prędkość. Kierowca jedzie 50 i zaczyna hamować. Potrąca pieszego z prędkością 5 km na godzinę. 10 mniej. Ratuje życie.
Baśka, zauważą cię!
Człowieki są zajęte i nas nie widzą. A patrz!
O! Tada! Jesteśmy niewidzialne! Dzięki temu tam!
To pół miliona i 100 razy po 5000 do wygrania w loterii banku BGŻ. Tak świętujemy wygraną za najlepsze konto trzeci rok z rzędu. Załóż konto i zostań zwycięzcą.
Bank BGŻ. Dobrze służy ludziom.
Czym zdobyliśmy zaufanie 10 milionów Polaków? Tym, że w Santander Consumer Banku dzięki dostępności, szybkości działania, doświadczeniu i przyjaznym doradcom mogli zrealizować każdy ze swoich pomysłów. Teraz czas na Ciebie.
Szybko znajdziemy dla Pani najlepsze rozwiązanie.
I to już?
Tak. Zapraszam po gotówkę.
Z kredytem gotówkowym Santander Consumer Banku pieniądze mogą być Twoje w kilka chwil.
Zadzwoń 195 00, przyjdź do oddziału lub wejdź na santanderconsumer.pl.
Santander Consumer Bank. Bank dla Twoich pomysłów.
Dlaczego mielibyśmy stosować ten sam zestaw witamin?
Skoro uprawiamy różne sporty.
Używamy różnych kosmetyków. Wybraliśmy Vitotal dla kobiet.
I Vitotal dla mężczyzn.
Oba mają komplet 25 witamin i minerałów w wysokich dawkach.
Mój Vitotal ma dodatkowo składniki wspomagające na przykład funkcjonowanie mięśni.
A mój składniki m.in. pomagające zachować piękny wygląd. Vitotal to więcej niż same witaminy i minerały.
Vitotal dla kobiet, Vitotal dla mężczyzn. Więcej niż witaminy.
Co powiesz na najlepsze na świecie cappuccino w zasięgu Twojej ręki? Odkryj UMilk, nowy ekspres Nespresso, który umożliwia Ci przygotowanie Twojej ulubionej kawy z mlekiem dzięki zintegrowanej funkcji spieniania mleka oraz jednej z 21 kaw Grand Cru przygotowanych przez ekspertów Nespresso. UMilk. Z miłości do mleka.
Nespresso, what else?
Masz katar i zatkany nos, a także ucisk i ból u jego nasady? Możesz mieć problem z zatokami. Dlatego nie eksperymentuj. Weź Ibuprom Zatoki. Zawiera dwa aktywne składniki. Jeden zwalcza ból, drugi udrożnia nos i zatoki.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ibuprom Zatoki. Podwójna siła.
Na zapalenie zatok zastosuj Hipertonic Spray. Oczyszcza zatoki, usuwa wydzielinę zapalną.